Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Już po czterech miesiącach nie nagrywania, także dzień pierwszy, tak można powiedzieć, na Mazurach. Dzień pierwszy z czterech, więc... Więc...
No, a teraz idziemy do muzeum.
No, teraz...
Nie wiem, czy tam żył, czy tam się urodził Konstanty Ildefons Gałczyński.
No, no to jeszcze raz to powiedz. Yy, dobra, teraz powiedz.
Co? <laughs> Że idziemy do Muzeum Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego.
Idziemy do Muzeum yy, Gałczyńskiego, o, <laughs> dobra.
<laughs> Gałczyńskiego.
No.
To jest poeta, on pisał wiersze.
No, to jest poeta, on pisał wiersze, ja, ja dużo o tym wiem. W ogóle nie dlatego, że mama stoi obok mnie i mi to mówi. Także no.
O, tu pisze Aleja Nieznanego Poety. No, Gałczyński jest znanym poetą akurat.
O, także to by było na tyle. Minutowy odcinek. Na razie, no i cześć. Piąteczka.